Witam wszystkich hodowców. Dzisiaj jest katastrofa. Od rana lało. Mieliśmy puścić gołębie o 11. Nie wypuścili. Wypuścili o 13.20 i już półtorej godziny leje. Proszę zobaczyć, deszcz pada. Zbliżemy, bo nie będzie widać. Deszcz pada. Wolumynki mają przyjść za pół godziny, a tu wielka burza przeszła półtora godzina i nie wiem co będzie, jak nie wiatr, pod wiatr mocno, to zaś burze, ale jest ciepło, no ale dla mnie jest, lot może być dobry albo katastrofalny, bo deszcz pada jak padną burzę. zobaczymy, po południu od rana w koszu, ciężko, aż cierpne co się stanie. Czekamy Samoloty startują bardzo nisko Drugą stronę odbijają Polala Na la. Ponad dom Po tamtej strony jest burza I kręcą nad dom Czekamy Dochodzi czwarta godzina, 20 po, w tej chwili 17 po 5 255 kilometrów gołębi nie widać, teraz przestaje lać, lało od 15 po 3, uważam, że będzie katastrofa, nie chcę nawet myśleć, gołębi nie widać, to 4 godziny 60, 240, no już jest źle, czekamy, nic nie ma, jest gołąb, pierwszy, 17.24,

Codia cia cia czekaj ciacia cia, cia, cia. cia, cia. Typowany szablon z tej samej godziny Plan mojego lotnika 2017, w 2017 był pierwszym w oddziele brą i Troisième. Ça fait mal là? Une noire? Euh, c'est toi aussi. C'est toi aussi maintenant. Encore ah, une je suis arrivé de quoi? Attends, c'est quoi ça? Ah oui. Tout mouillé. Ok, on y va, là, tout à l'heure, parce que j'ai demandé. Ouais. Chodź, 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 Jest samiczka czarna. Chodź, Oj, dzisiaj będą przerwy. Ciemno przestało padać, ale koniec świata. Błąd w wypuszczeniu za późno. Następny cały, moczy, chociać następny. kaç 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 Hadi kaç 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 Hadi kaç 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 Chodź, chodź, dawaj mocniej. Chodź, chodź. No chodź. Nie wiem, co się dzieje. W takim deszczu szok. Chociaciać.

Pięknie. Chodź, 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 Następny, samiczka, pande Mansonia, Mieszczak, Czarna. Bardzo ciężko. Okropnie ciężko. Zachmurzone, mokre gołębie. 25 minut, 11 gołębi. Kolega ma dwa. Nie wiem, co będzie. Są teraz dwa. Mieszczak tony. Chociać, nie będzie tam wysiać, chociać, a jest typowany szablon, chociać, chociać, następny nie wiem, który. A, Wanderman Sonia, przymelek, chodź chodź chodź. Mokru Chodź Jest to gołąb piętnasty. Chodź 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 chodź. Gdzieś ty był. Chodź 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 chodź. Chodź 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 Jeszcze się Brona pojawiła i straszy Chodź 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 nie ma Mbappe, nie ma mojej lotnicki, błyskawicy. Poby nie ma, lotnika. Chodź, następnego nie ma karpiatego, Zidana. Chodź, chodź, Serce mi staje. Chcę zjem. Olola. Może może że pala c'est Czy papu comme ça. Ah, oui, tout le monde, tout le monde. amiense, tu, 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 mole, presto, obeparte. Facia, czego ci? A, uisz. na suwereniach, ah, oui. mm. mm. uh, 24, bękart, pina, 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 Hoď, hoď, hoď! a, -a. -a la soare, bavar. Ne, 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 ne. Hociaceaci, doma atutaci, atutaci, hoď, hoď, hoď! Hoď! Hoď, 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 hoď! atutaci, atutaci, Roczny <gry> chodź a następny, dwa Mbappé jest najlepszy lotnik pierwszy raz, drugi chodź a dwa lotniki, chodź a ciać mokruteńkie, chodź moje szampiony Jansen, Ludoklasen i Jansen 100%. Chodź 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 chodź. chodź, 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 chodź... No czemu cia, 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 Chodź! Chodź, chodź, chodź... Gdzieś się cia, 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 chodź, chodź... Chodź, jest chodź, chodź... Chodź, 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 chodź. chodź, chodź, chodź. Yes, ociać cia, lotnik, taki mokry koniec świata. 19 gołąbek. Godzinę czasu ze 45.19. Koledzy mają po dwa, po trzy podzwonili. Nie wiem, czy mnie kłamią, ale myślę, że się wszystko okaże. Nie mam najlepszej lotniczki. 1500 była pierwsza u mnie. Samczyka z białym piórkiem lotnika nie ma. Czekamy. Jest taka ciekawostka. W gojemniku świecą światła. W jednym i drugim. Tego jeszcze nigdy nie było. Jest gołąbek 21. Roczniak. Chocia cia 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 ciać. Cia ciać. Cia

Chciać, chciać, chciać. Chciać, chciać. Pięknie. Chciać, chciać. 21 gołąbków. Lotniczki nie ma. Lotnika nie ma. Dużo dobrych ptaków nie ma, 321 też nie ma. Zobaczymy co będzie. Do następnego, jest poniedziałek. 20 maj. Lot wczoraj okazał się bardzo ciężki. Brakowało parę gołąbków samiczki najlepszej, mojego czarnego najlepszego, lotnika z klasy A, ludoklasena. Parę rocznych I się okazało, że rano staje, a tu jeszcze deszcz pada. Możecie zobaczyć z tymi gojemników dowców. Nawet światło trzeba świecić, żeby coś nagrać. Pada deszcz. To jest nienormalne. Puścili 13.20 w deszczu. A tu jest mój siedzi czarny. U nas się to rzadko zdarza, żeby to puszczali. W takich warunkach nie wiem jak to jak to wypadło. Siedzą gumówki. Moja 16, szesnaście. Dostał pod salutkiem mokre przychodzi. Ja już przeżyłem w nocy myślałem, że zawał serca dostanę mieliśmy 11 lot 250 km pod wiatr i w deszczu. Przedtem było zimno pod wiatr, a teraz jeszcze dołożyło deszcz, tylko troszkę cieplej 18 stopni. Szablon. Ma wszystkie konkursy dwulatek. Leci w klasie A. Tu jest Syn Turbo. Bardzo dobrze leci. Na 16 też dobrze leci. raz tylko spudłował. Jansen. Sześćset sześćdziesiąt sześć, proszę zobaczyć Ludoklasen jaką marobkę przyszedł rano siódma piętnaście czarniotenką, cały mokry ale. Kończyło się nie najgorzej. Brakuje jeszcze dwulatka super jansenka Myślę, że doleci, bo od popołudnia ma być bez deszczu i troszkę się podnieść. Zobaczymy. Troszkę się boją. Tutaj siedzi As. Para szablon następny. Wczoraj przy cały mokry jak kaczka, ledwie na klapę mało nie spadł. Jesteśmy teraz u samiczek. Tu jest moja biała, roczna, która pięknie lata, z była trzecia. Z pięcetki też była trzecia. Ma samczyka Żybrekta, ojca którego najlepszego tego karka to białym to jest syn jego lotnika, tamtego okupu pierwszy, tu jest siostra Mbappe, Ludoklasen razy Jansen, mam partnera Jansena i tu moja szampionka, proszę zobaczyć, 344, najlepsza lotniczka, przyszła rano, 7.45 jakoś. Serce mi pęgało, ja nie przyjdzie. Przez głupotę, którą wypuścili po południu. Deszczu. Maja sena. Tu jest moja czarna. Super. To była wczoraj. I tu jest szablonka. To jest moja Żyblechta, wczoraj była czwarta. Ma samczyka pięknego. To jest córka po czarno-białej. Wyśmienicie leci. 500 była też czwarta. Tu jest moja szablonka. Szybka samica. Ma tego lotnika dalekodystansowego. są razem. Wczoraj była pierwsza. Super. 1724. Leciały 60 ponad 62-63 km na godzinę. W deszczu. Mokra kaczka. Piękna para. Tu jest Tu też. Tu mam lotniczkę 2015 roku była pierwszym lotnikiem. Wczoraj też była w konkursie. I tu jest Jaceńka, dwuletnia. mojego lotnika, który miał piźnią konkursu. Jest w rozpodzie. To by było tyle. Do następnego razu. Na drugi tydzień jest 280 km i 500.